Na miejscu 1674 znajduje się nazwisko Klymenko. W całej Polsce w zeszłym roku było 2793 osoby, w tym roku jest 3031 osób, czyli przybyło w całej Polsce 238 osób w ciągu roku. Na miejscu 1643 jest nazwisko Hawryliuk. W zeszłym roku było 2985 osób, w tym roku jest 3271 osób, a więc przybyło w ciągu roku 286 osób. Na miejscu 1630 jest nazwisko Pawlenko. W zeszłym roku było 2853 osoby, w tym roku jest 3045 osób, a więc przybyło 192 osoby w ciągu roku. Na miejscu 1553 nazwisk w Polsce znajduje się nazwisko Petrenko. W zeszłym roku było w całej Polsce 3021 osób, w tym roku jest 3238 osób, a więc przybyło w całej Polsce w ciągu roku 217 osób. Na miejscu 1419 znajduje się nazwisko Sawczenko. W zeszłym roku było 3215 osób, w tym roku jest 3443 osoby, a więc w ciągu roku przybyło 228 osób w całej Polsce. Na miejscu 1406 znajduje się nazwisko Lysenko. W zeszłym roku było 3226 osób, w tym roku jest 3509 osób, a więc w ciągu roku przybyło w Polsce 283 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 1337 znajduje się nazwisko Rudenko. W zeszłym roku było 3334 osoby o tym nazwisku. W tym roku jest 3646 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku w całej Polsce przybyło 312 osób o tym nazwisku. Na miejscu 1316 jest nazwisko Melnychuk. W zeszłym roku było 3543 osoby w całej Polsce. W tym roku jest 3865 osób w całej Polsce o tym nazwisku, a więc przybyło 322 osoby w całej Polsce o tym nazwisku. Na miejscu 1289 znajduje się nazwisko Marchenko. W zeszłym roku było 3352 osoby o tym nazwisku, w tym roku jest 3646 osób o tym nazwisku, a więc przybyło 294 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 1232 znajduje się nazwisko Sawczuk. W zeszłym roku było 3762 osoby o tym nazwisku, w tym roku jest 4088 osób o tym nazwisku, a więc przybyło w ciągu roku w całej Polsce 326 osób o tym nazwisku. Na miejscu 1038 znajduje się nazwisko Krawczuk. W zeszłym roku było 4104 osoby o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku w całej Polsce znajduje się 4489 osób o tym nazwisku, a więc przybyło w ciągu roku w całej Polsce 385 osób o tym nazwisku. Na miejscu 852 znajduje się nazwisko Tkaczuk.
W zeszłym roku było 4975 osób o tym nazwisku. W tym roku w Polsce znajduje się 5413 osób o tym nazwisku, a więc przybyło 438 osób o tym nazwisku. Na miejscu 743 znajduje się nazwisko Krawczenko. W zeszłym roku było w całej Polsce 5340 osób o tym nazwisku. W tym roku znajduje się 5751 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku w całej Polsce przybyło 411 osób o tym nazwisku. Na miejscu 685 znajduje się nazwisko Tkaczenko. W zeszłym roku było 5779 osób o tym nazwisku. W tym roku jest w całej Polsce 6229 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło 450 osób o tym nazwisku. Na miejscu 645 znajduje się nazwisko Szewczuk. W zeszłym roku było 6118 osób o tym nazwisku. W tym roku w całej Polsce znajduje się 6625 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło w Polsce 507 osób o tym nazwisku. Na miejscu 560 znajduje się w Polsce nazwisko Kowalenko. W zeszłym roku było 6510 osób o tym nazwisku, w tym roku jest 7039 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło 529 osób o tym nazwisku. Na miejscu 540 znajduje się nazwisko Bondarenko. W zeszłym roku było 6635 osób o tym nazwisku. W tym roku w Polsce jest 7110 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło 475 osób o tym nazwisku. Na miejscu 502 znajduje się nazwisko Iwanowa Iwanow. W zeszłym roku było 6983 osoby o tym nazwisku. W tym roku znajduje się w Polsce 7632 osoby o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło 649 osób o tym nazwisku. Na miejscu 421 znajduje się nazwisko Szewczenko. W zeszłym roku było 7739 osób o tym nazwisku. W tym roku w Polsce znajduje się 8389 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło 650 osób o tym nazwisku. Na miejscu 404 znajduje się nazwisko Kowalczuk. W zeszłym roku było 8141 osób o tym nazwisku. W tym roku znajduje się w Polsce 8910 osób o tym nazwisku, a więc w ciągu roku przybyło w Polsce 769 osób o tym nazwisku.